Witam, surowe AlterMMO. Pojawił się trailer zapowiadający Open Beta dwa e, Ravendawna. Ostatnio wam streamowałem Raven Questa e, i się pytaliście, jaka jest różnica między Raven Questem a Ravendawnem. No otóż Ravendawn to jest przedstawiciel Web dwa gamingu, czyli e, gier sieciowych drugiej generacji, czyli nie ma tutaj żadnych N F T, ani kryptowalut, ani niczego takiego opartego o blockchain. Natomiast w Raven Questie są. No i teraz właśnie w tej klasycznej wersji, czyli w Ravendawnie, pojawi się beta dwójeczka i wystartuje ona dwudziestego siódmego lipca, czyli tydzień po starcie sezonu w Diablo cztery i tydzień po starcie Open Bety w Palii. Więc niestety z mojej perspektywy no to trochę przekreśla tą grę, no bo z racji tego, że ostatnio grałem w Raven Questa, no to wolę sobie zagrać albo w Diablo cztery, albo w Palię. W ogóle do Palii to za- zachęcam serdecznie, żeby spróbować sił razem. Może dam jakieś ogłoszonko, to zrobimy jakieś wspólne y, sąsiedztwo i pochillujemy tam. Wydaje mi się, że strasznie taka spokojna giereczka będzie. Ale zobaczmy sobie ten trailer. Nowe tereny będą, do których i tak bym nie doszedł pewnie, bo to jest na jakiś wysoki poziom. Questy. Kurczę, powiem wam, że niesamowita jest ta różnorodność potworów, naprawdę. O, Marketplace otwierają. Chyba na ostatnim live'ie z twórcami był Marketplace pokazywany, tak mi się wydaje. Nie, nie zgłębiłem go, przyznam szczerze, a jestem ciekaw go w kontekście Raven Questa. Ostatnia beta przed premierą. Ostatnia beta. O. Wystarczy stworzyć konto i się zarejestrować. I to wszystko. I to wszystko. I mamy to. Yy, czekajcie, czy jest tu jeszcze coś napisane? Chyba nie. Także no, dwudziestego siódmego jak ktoś będzie miał ochotę, to, to można sobie taką betkę odpalić. No i zobaczyć, co tam, jak tam. Natomiast po tej becie, no to będzie wipe też, więc e, znaczy nie jest to tutaj napisane, ale przypuszczam, że oczywiście, że tak, bo e, tak to działa w grach online. Więc takie krótkie info, tylko jakby ktoś był zainteresowany. dwudziestego siódmego lipca beta Ravendawna, ostatnia przed premierą.